Cześć, przygotowałem dzisiaj dla Was materiał dotyczący Farminga 20, czyli odsłony Farminga, która przeznaczona jest na urządzenia mobilne, na systemy Android i iOS. No niestety nie mam zbytnio dobrych wieści, nawet ciężko to nazwać jakimiś informacjami, bo ich nie ma i to jest tutaj niefajne, bo zobaczcie, mamy dzisiaj 22 dzień maja i jest cisza. I mówiąc cisza, mam tutaj na myśli ciszę totalną. Próbowałem wszelkimi możliwymi kanałami dotrzeć do jakichkolwiek informacji i niestety nie udaje się to. Korzystałem z Discorda, korzystałem z oficjalnego forum Giantsa, wysyłałem wiadomości prywatne, zakładałem tematy, no i kompletnie nic, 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 nic. Nie mam informacji zwrotnej, że gra wyjdzie w ogóle, a już tym bardziej nie mam informacji o tym, jaka to może być data. Więc no, stan na dzień dzisiejszy jest taki, że nie wiemy ani kiedy, ani czy w ogóle wyjdzie, więc no, ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć. Natomiast powiem Wam tak, na dzień dzisiejszy, oprócz tego, że no jakoś nie chce mi się wierzyć w to, że gra nie wyjdzie, bo Giants raczej nie pominie tego kawałka tortu, jaki są w stanie zgarnąć, no bo FS18 był i jest bardzo popularny. Oprócz tego, co za chwilkę będziecie mogli się przekonać, no te odsłony farminga, bo w zasadzie możemy powiedzieć tutaj śmiało nie tylko o FS 18, ale też o tych poprzednich wersjach, no to jest top 3, jeżeli chodzi o ten rodzaj rozgrywki. No i tutaj nie mam się co oszukiwać, co za chwilę Wam pokażę. Zobaczcie, wpisując w sklepie Google słowo farming, dostajemy na pierwszych trzech miejscach od razu trzy wydania Farming Simulatora. Więc patrzcie, no Farming 14 jest w opcji darmowej i na te standardy i na te możliwości, jakie są dzisiaj, to gra naprawdę i tak cieszy się bardzo dużym powodzeniem i zapewnia mimo wszystko ciekawą rozgrywkę. No tutaj najnowsza odsłona 18 oraz 16. No w 16 było tak, że było do kupienia, ale maszyny też trzeba było odblokowywać, co było trochę denerwujące. No a teraz zobaczcie, co poza tym oferuje sklep. Ustawimy sobie, żeby to były jakieś tam oceny, powiedzmy minimum 4 gwiazdki. No i mamy Farmer Sim 2018. Oczywiście na screenach zawsze wszystko jest piękne, ładne. Od razu rysuje się w głowie gdzieś tam obraz, że ta gra jest super i tak dalej, fajnie wygląda itp. itd. Rzeczywistość jest taka, że oczywiście poza farmingiem tym od Giantsa próżno gdziekolwiek szukać jakiejkolwiek licencji na maszyny.
Ocena ogólna niby 4,3, ale jeżeli przejdziecie sobie troszeczkę niżej, no to będą tam komentarze i te komentarze no nie są najlepsze, jak widzicie. Ludzie na tą grę narzekają, nie wiem czemu zgarnia takie oceny, chyba oceniają ci, którzy po prostu widzą te screeny albo cieszą się, że to tam wygląda jak wygląda, ale to nie ma nic wspólnego z rozgrywką. Tutaj jest ten sam wydawca i zobaczcie, jak wyglądało wydanie tej gry w wersji 2.15. No to jest jakaś jedna wielka porażka. Tutaj jest gra, którą jako tako jestem w stanie jeszcze Wam polecić, czyli Farming USA 2, gdzie mamy pory roku, mamy odśnieżanie śniegu, mamy możliwość poruszania się postacią, mamy kamerę 3D, mamy jakieś tam animacje, jest hodowla zwierząt. No ta gra jest dosyć rozbudowana, ale gdzieś tam jakieś informacje możecie sobie zasięgnąć w sklepie Google. Ona ma też no nie najgorsze opinie, a naprawdę jak na grę mobilną oferuje bardzo dużo, tym bardziej, że wspiera jeszcze kontrolery, dlatego no, wydaje mi się, że pomijając farminga, to jest to jedyna gra tego rodzaju, w sensie mówię tutaj o symulatorach, jest to jedyna gra, która jest no, warta uwagi, a reszta no to tak jak sobie to możecie teraz widzieć, to wszystko fajnie wygląda na screenach, jako tako tam powiedzmy. Natomiast no, instalując taką grę okaże się, że za chwilę, że tam jest tyle reklam, że w ogóle nie da się przez to przebrnąć. Całość działa topornie, nie ma nic wspólnego z jakąś tam w miarę normalną rozgrywką. I to na tym polega. Te gry są robione masowo. Zobaczcie, ile tego tu jest. Nazwy są po prostu przenajróżniejsze, są tłumaczone z automatu też na język polski. Czasami są tak bzdurne, że naprawdę szkoda to czytać. Tego typu gry nastawione są po prostu tylko i wyłącznie na reklamy, bo jeżeli są darmowe, no to wiadomo, będzie tam jakaś olbrzymia ilość reklam. Jeżeli trzeba za nie zapłacić, tak jak tutaj w tym przypadku, na przykład jakieś tam, nie wiem, około 10 zł, to i tak nie jest to tego warte, więc to jest taki clickbait, gdzie jest fajna, fajna miniaturka, gdzieś tam wrzucają jakiegoś case'a, wrzucają jakiś tam ciągnik, co ma po prostu spowodować to, że w to wejdziecie, zainstalujecie, a później odinstalujecie. Zawsze jakieś tam reklamy się wyświetlą, czyli ten twórca jakieś tam sobie drobne przychody z tego tytułu będzie osiągał, więc no cóż, moje zdanie jest takie, żebyście omijali to szerokim łukiem. Oczywiście pomijam tu wszelkiego rodzaju gry typu jakieś tam jakieś klikery takie facebookowe, to w ogóle pominąłem, bo to tutaj szkoda na to czasu całkowicie. Natomiast no nie oszukujmy się, podium top 3 to są 3 wydania farminga.
No i ewentualnie jeszcze ten Farming USA 2 to jest taka alternatywa. Natomiast wszystko inne, co jest dostępne, no nie umywa się do tego, co Giants wypuszcza. Więc no trochę szkoda byłoby, gdyby ta wersja Farminga została zaniechana, ale tak jak mówię, no ciężko mi w to uwierzyć, bo przychody z tego na pewno mają i to niemałe. Patrząc na to, jak na YouTubie to było popularne, to myślę, że odbiór tego też jest dosyć duży. Ja sam to widzę po gameplayu, który ja nagrywałem z FSA 18, no i nie ukrywam, że FSA 20 również chciałbym nagrywać, no ale na ten moment nie mam jeszcze takiej możliwości. Aczkolwiek mam nadzieję, że na FarmConie tegorocznym być może tam się czegoś dowiemy, to jest jedna opcja. A druga opcja jest taka, że no, Giants wyskoczy jak Filip z konopi i po prostu z dnia na dzień rzuci nam trailera z zapowiedzią i to będzie tyle. No i zobaczcie tu w tle przykład kolejnej fantastycznej gry, Tractor Farming Simulator 2018. Zobaczcie, jak to wspaniale wygląda, grafika 3D, może nawet jeszcze gleba 3D, kto wie. I zobaczcie, ile tego jest, tego jest masę, tego jest multum, a ja wpisałem tylko słowo farming, a zobaczcie, ile tutaj jest podpowiedzi, ile się tego tutaj pojawia. To jest po prostu nie do przejrzenia i nie do przerobienia. A już na pewno odradzam Wam sytuację, w której gdzieś już spoza sklepu Google ktoś próbuje wcisnąć Wam Farminga 19 w wersji na telefony, bo to jest ewidentne, ewidentne oszustwo i nie pobierajcie tego, chyba że chcecie zainstalować sobie jakiś syf na telefonie. A teraz w tle macie mały przykład tego, co daje Wam Farming USA. Nie ma licencji, można się domyślać, chyba nie trzeba się długo domyślać, jaka marka tutaj jest promowana w tej grze. Oczywiście licencji nie ma, więc no, mamy takie maszyny, jakie mamy, ale zobaczcie, no, ta gra zdecydowanie odstaje od reszty tego, co jest w sklepie. Czasy, kiedy farming będzie nam oferował coś takiego, pewnie szybko nie nadejdą, bo tutaj mamy też zatrudnienie pracowników oczywiście, no, pojawiają się też jakieś błędy, to co jest tutaj no, niewykluczone, ale sam fakt tego, że ta gra działa płynnie, to wszystko jakoś tam jest zjadliwe, to naprawdę jest to pozycja, którą się warto zainteresować, jeżeli szukalibyście jakiejś alternatywy. To wszystko jest robione, że tak powiem, niskobudżetowo, co widać tutaj po całym interfejsie. Natomiast patrzcie, no, pojawiają się jakieś koguty, czego na przykład no, we farmingu tym wersji androidowej nie mieliśmy.
Są jakieś tam pierdołki, jest też tryb multiplayer. Zobaczcie, nawet samo to tutaj, jeżeli chodzi o hodowlę zwierząt. Naprawdę gra ma potencjał. Szkoda, że no nie zajęło się tą grą jakieś większe studio. Tutaj przykład, jak wygląda ścinanie drzewa. Zobaczcie nawet na samą prostą fizykę, jak to drzewo będzie upadało. Patrzcie, przekręca się. No naprawdę, jeżeli chodzi o grę na telefony, to to jest dosyć ciekawa pozycja. Macie też tutaj grząską glebę, macie swoją, no może nie glebę 3D, ale jakieś tam wtopy się trafiały. Są też pory roku, macie pogodę, no i macie też na przykład odśnieżanie, tak, co jest ciekawostką. Nawet do Farminga 19 wszyscy czekają na mod Seasons, a tutaj proszę bardzo, wersja Android, wersja iOS, no i macie tutaj od razu Seasons zawarte. A teraz cóż, no niekwestionowany król na dzień dzisiejszy, tak jak do tej pory, czyli Farming Simulator 18. No nie oszukujmy się, licencje plus odwzorowanie maszyn, plus możliwości, jakie ta gra dawała w wersji na telefon, no to jest nie do pobicia i myślę, że długo, długo nie zostanie to pobite, więc no cóż, trzeba wyczekiwać jakiejkolwiek informacji, czy to zapowiedzi, czy to też po prostu udostępnienia nowego wydania. I raz jeszcze przestrzegam Was przed pobieraniem z nieznanego źródła tej pseudoaplikacji, która miałaby niby przedstawiać Farminga 19 w wersji na telefon, bo to jest nic innego jak jeden wielki syf. Poza tym też chyba pojawiał się filmik, który rzekomo miałby pokazywać maszyny z nowego Farminga, ale to było nic innego jak tutaj jest te wersje, które pojawiały się w fact sheetach, czyli te pliki PNG zostały pobrane, wrzucone gdzieś tam sobie w programie graficznym, powklejane do Farminga 18 w sklepie. Kolor belki tam sklepowej chyba został zmieniony. Autorowi tego nagrania nawet nie chciało się dobrze dopasować czcionki, co doskonale widać, że to jest po prostu gdzieś tam w Paincie przerabiane i też to krąży po sieci i ludzie się jarają, bo myślą, że te ciągniki i maszyny, które znajdują się obecnie w Farmingu 19, pojawią się w wersji mobilnej. Jest to totalna bzdura. Tak jak mówiłem, na dzień dzisiejszy nie mamy żadnych oficjalnych informacji co do Farminga 20, ani tego, czy wyjdzie w ogóle, a już na pewno tego, no, kiedy wyjdzie, co jest chyba logiczne. Także, no cóż, konkurencji i farming nie ma.
No a szkoda, bo taka konkurencja by się przydała. No jak wiecie, jeżeli jest monopol na coś, to nie jest to dobrze. Konkurencja zawsze wychodzi klientom na korzyść, więc cóż, czekamy na kolejny monopol od Giantsa na platformę androidową i iOS-a. Jeżeli tylko cokolwiek, gdziekolwiek się pojawi, a takie informacje uda mi się odkopać, to oczywiście będę Was jak zawsze informował na bieżąco. Cześć, dzięki za uwagę, pozdrawiam Was.